Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia World Superbike. W tym odcinku Grand Prix Wielkiej Brytanii, Grand Prix Silverstone. Udzielam po raz kolejny tego wywiadu dla tutaj dziennikarki z MotoGP. I tak sobie tutaj teraz myślę, fajne to jest na przykład takie rozmowy z dziennikarzami. Fajnie jakby wprowadzili coś takiego jak konferencje prasowe typu tutaj zadawają nam pytania dziennikarze, odpowiadamy albo neutralnie, albo dobrze, albo po prostu wręcz jesteśmy źle nastawieni na to, nie? I tak po prostu by to było względem właśnie naszej reputacji. Na przykład to rozmowa z naszym szefem mechaników, rozmowa z szefem zespołowym, żeby tutaj relacje po prostu też tutaj uzyskać. Ciekawe, czy coś takiego zrobią, bo w wielu grach, jak N H L, jak y, FIFA czy coś, tam tak, coś takiego jest, że jest po prostu taka rozmowa z po prostu trenerem albo z kimś tam, nie? I tutaj w MotoGP by też była fajna funkcja właśnie te y, konferencje prasowe, bo zawodnik, który jeździ w MotoGP, to nie jest tylko jazda. On też tutaj udziela tych wywiadów. Jak sobie tutaj cofnąć czas, Casey Stoner nie lubiał na przykład konferencji prasowych, nie lubiał tych wywiadów, nie lubiał rozmowy z tymi dziennikarzami. Odwrotną sytuacją tutaj można powiedzieć Valentino Rossi. On po prostu, jak widać go przy kamerze, czy tutaj, to potrafi ręką machnąć, że naprawdę jest ok, wszystko w porządku. Naprawdę tutaj bardziej z kibicami jest, nie? Dobra, co do ustawień tego wyścigu, to tutaj sobie ustawiłem dziesięć zero, dziesięć zero, dziesięć zero, praktycznie dobrze mi się jechało na czymś takim. Tutaj dziesięć trzy dałem. Biegi trzy, siedem, dziesięć, osiem, pięć, trzy, siedem. Tutaj nic, tutaj sobie dawałem wszystko powłączane, paliwa jak najwięcej i start praktycznie z twardych opon. Dużo nie testowałem i mogę powiedzieć tutaj na tej trasie w Wielkiej Brytanii naprawdę tutaj było coś takiego, że yy, trening miałem lepszy niż kwalifikacje, o dziwo, naprawdę. W treningu lepiej jechałem niż na kwalifikacjach. W kwalifikacjach dużo wywrotek było, dlatego no, w piętnaście minut nie mogłem zrobić dobrego czasu. Więc dobra, nie będę tutaj przedłużał, tylko od razu będę startował. Alex Lowes, Toprak, Jonathan Rea, Van der Mark, Bautista, Scott Redding, Loris Baz, Chaz Davies, Laverty, Rinaldi, Gabellini. No tutaj za szybko idzie. I mogę powiedzieć, no wręcz fatalnie mi poszło w tych kwalifikacjach, bo dopiero start praktycznie z dwunastego pola. Dobra, tutaj za zawodnikiem B M W jadę.
No tutaj dobrze mi nie poszło. Tutaj naprawdę dobrze mi nie poszło podczas tej kwalifikacji. No miałem problem, żeby zejść poniżej dwóch minut. A tu zawodnicy kręcili takie kółka jeden pięćdziesiąt dziewięć. I myślę, że tempo wyścigowe, no możliwe, że będzie w takich granicach. Myślę, że będą tutaj dwuminutówki na tempie wyścigowym. No fajnie tutaj wygląda ta kamera, taka wręcz filmowa. Będę musiał się tutaj przebijać i muszę tutaj sobie rozegrać taktykę wyścigu. Chyba sobie odpalę z dwójki. A jeszcze zobaczę, jeszcze zobaczę, jak tutaj będzie mi się jeździć. Nie można mówić hop, dopóki się nie przeskoczy, więc zaczynamy. Alex Lowes i Toprak. Start. Dobrze, dobrze wystartowałem. Ja, ja o dziwo dobrze wystartowałem. Od razu się przebiję. Troszkę zjechałem, ale na pobocze, dobra, się trzymam. Łohoho, ale tutaj zakręty wziąłem. Troszkę oni szerzej, ja trochę tutaj Chaz Davies, a tutaj ja tak jak zauważyłem, że podczas tych takich szykan tutaj zawodnicy bardzo, Bautista się obraca, tutaj podczas takich szykan, no zawodnicy wręcz tak trochę szeroko jadą, ale się przebijam normalnie tutaj. No, tutaj się troszkę musiał odprostować zawodnik. Jonathan Rea. Toprak. Toprak to jest mój rywal. Toprak tutaj naprawdę jest bardzo dobrze. A tutaj Jonathana Rea'a, a tutaj było bardzo blisko. Nie mogę tutaj wyprzedzić go. W żaden sposób. Pięć okrążeń. Dobra, mam cztery litry. Zmniejszam. P W R jeden. Za Toprakiem, za Toprakiem. Sam Lowes bardzo dobrze jedzie. Ale dobrze, Kawasaki jest w pierwszej piątce. Kawasaki tutaj naprawdę jest w pierwszej piątce. Za szeroko, za szeroko wypluje mnie. Wiedziałem, na zielone. I skorzystał na tym Jonathan Rea. Chociaż teraz Jonathana Rea'a troszkę zblokowałem na tym zakręcie.
O, ładnie, ładnie tutaj. Pięć okrążeń to nie jest dużo, ale trzeba tutaj się postarać. Trzeba naprawdę tutaj się postarać o dobrą jazdę. Toprak, Toprak. Bardzo blisko już jest Lowesa. Nie wiem, czy będzie chciało go atakować, bo jak go zaatakuje, no to już może być powtórka z rozrywki. Jak było w Brnie i jak było w Katalonii. Ale tutaj ja pojechałem bardzo dobrze. Tu się zbliżyłem na hamowaniu. Trzecia pozycja. Tutaj właśnie oni tak szeroko troszkę jadą, ja trochę tak węziej. I mogę tutaj już tutaj już próbować nawet. Tutaj zaatakować Topraka, dokładnie. Tutaj na prosto. Ach, ładnie. Alex Lowes. Jeszcze zobaczę, jak to wygląda. Tutaj, no ładnie. Dobra, Alex Lowes, teraz trzeba spokojnie pojechać z Alexem. Tak, tutaj cały czas Toprak za plecami. Silverstone zawsze mi się dobrze jechało. Z dwunastej pozycji startowałem, ale tutaj naprawdę jest co do pokazania. Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Tutaj jeszcze nie. Tutaj jeszcze nie. Trzeba tutaj powoli, powoli. Ach, troszkę mnie wypluło. Teraz tutaj zawężę ten zakręt. Dokładnie, tutaj jak troszkę inaczej jadę, trochę innymi liniami przejazdu. Tutaj za szeroko. Wręcz zapraszam rywala, żeby mnie tutaj wyprzedził. Ale tutaj podjechał wręcz. No, trochę błąd, trochę błąd. Dobra, trzeba się wyprzedzać. Tutaj trzeba się wyprzedzać. Ach, tutaj wyskoczył mi za plecy. No, są takie manewry, że zaczyna mnie tutaj prowokować i zmuszać do błędu. Dobra, tutaj mi uciekł. dwa zero jeden. Myślałem, że będzie dwa zero. Takie tempo tutaj wyścigowe. A jednak tutaj jedzie się na takim tempie dwa jeden. Dokładnie. Ja tutaj tak wjeżdżam bardzo wąsko, oni tutaj bardziej szerzej. I ja mam takie wrażenie, że oni naprawdę tutaj tracą.
Tak, uciekłem Toprakowi i za to jedziemy. Dwójka prowadząca. Jeszcze zerknę. O, tego hamowanie już bym prawie normalnie się wbił w koło. Alexa Lowesa. Jedziemy, jedziemy, spokojnie. Hamowanie. Ach, tutaj ładnie wjechałem. O, jeszcze go puszczę tutaj. A myślę, że w granicach dwa zero jeden. Bezpiecznie tutaj się oddaliłem. Ładnie wjechałem teraz. Tutaj trzeba tak bardzo ciasno i teraz odprostować. Alex Lowes się tutaj obraca normalnie na tym wyścigu. Jest blisko, jest tutaj blisko. Toprak już traci sekundę. I może z tej, z tej strony Porfuerre? Nie, Porfuerre tutaj nie będę robił, ale za to tutaj bym mógł lepiej wyjść. Nie, puścimy, puścimy Alexa Lowesa. Nie możemy się tasować, bo jak będziemy się tasować, to rywal bardzo się zbliży. Będzie na takim pole ataku. Silverstone, dobra, schowałem się za... Dobra, jedziemy. Teraz trzeba odpalić wrotki i pojechać swoje. Pozycja dwa P W R. Zobaczymy teraz. Ach, tutaj już normalnie mnie aż zachwiało tyłem. Aż rzuciło wręcz. No zobaczymy teraz. Czy Alex Lowes się rzuci w pogoń za mną, czy jednak nie. Jeszcze dwa okrążenia. Jednak tutaj rozegram to inaczej zupełnie. Czyli tutaj można powiedzieć na przedostatnim okrążeniu P W R pozycja dwa. A zobaczę jak teraz. Myślę, że troszkę szeroko. O, tutaj właśnie te zakręty. Można dużo stracić, można dużo zyskać. Ach, i tutaj troszkę jeden dziewięć paliwa, jeden osiem. Ładnie jadę. Przyspieszam wręcz. Oby, oby Lowes tutaj wytrzymał, bo na moją korzyść praktycznie. Bo Toprak do mnie traci czterdzieści parę punktów w generalce, więc tutaj trzeba było naprawdę dobrze pojechać. Tutaj spokojnie jest. Wjechałem. No, bo widzę, że chyba Toprak zaczyna tutaj przyspieszać. Jest go bliżej Lowesa.
A ja sobie spokojnie tutaj zakręty trzeba na spokojnie brać. Jest elegancko. Tu się jedzie petardą praktycznie, ale muszę zwolnić. Nie, złamałem. Złamałem. Dwie minuty. <laughs> Nawet powiem, szybciej pojechałem normalnie w wyścigu niż na kwalifikacjach. A to mi się nie zdarza, naprawdę. Żeby w wyścigu pojechać szybciej niż w kwalifikacjach jeszcze. Ale w kwalifikacjach troszkę błędu mogę powiedzieć, że też popełniam, bo lepiej jechać w kwalifikacjach na mniejszej ilości paliwa. Dać sobie na przykład dwa litry i jechać, ale to trzeba naprawdę dobrze zrobić. Bo z mniejszą ilością paliwa, no to wiadomo, jest, jesteśmy trochę lżejsi, ale za to trzeba naprawdę to dobrze zrobić. Ale tutaj przewagi sobie tutaj zrobiłem, naprawdę. Jeszcze tu pojechałem. Tu ładnie pojechałem, naprawdę, ten zakręt. Wielka Brytania. I dohamowanie tutaj ładnie, złożenie w ten zakręt. No, wręcz z takimi uślizgami. Ja wiem, że Marquez bardzo lubiał tak jeździć. Takimi no, wręcz normalnie wejściami, ten, żeby się ślizgało delikatnie te koło. No wręcz on to robił niesamowicie. Dohamowujemy i tutaj ładnie tutaj składamy się bardzo ciasno w ten zakręt. Troszkę mnie tutaj wyrzuciło na betonki, ale po betonkach tu idzie jeździć, nie tak jak w grze Raid, że e, w betonki się wbiłem i koniec. Dobra, P W R pozycja dwa, bo to już jest końcóweczka. jeden pięćdziesiąt też dziewięć. Ładnie. Te dwa okrążenia na tym P W R-ze, pozycja dwa, zaowocowało, naprawdę. Dobrze, dobra była tutaj taktyka wyścigu i właśnie tak mogę tutaj się wypowiedzieć odnośnie tych konferencji prasowych. Gdyby coś tak było, to mówimy na przykład, że mamy taką i taką taktykę, albo że nam dobrze nie poszło w kwalifikacjach, albo że będę się trzymał tego i tego zawodnika. No naprawdę mogłoby tu być naprawdę sporo, sporo dialogów związanych właśnie z taką rozmową. Fajne by to było wtedy w MotoGP i ja bym był naprawdę, naprawdę za, bo tutaj widzę, jak tutaj wygląda tabela. No, Wielka Brytania to wręcz widać pięćdziesiąt trzy punkty przewagi.
Absolutni liderzy, sto czterdzieści dwa punkty. Coś mi się wydaje, że chyba już jako team moglibyśmy już na tym poziomie chyba mieć tytuł mistrzowski, chociaż nie wiem. Tutaj siedemdziesiąt cztery, tu jeszcze nie, bo to są prawie trzy wyścigi. Pięknie, zadowolenie jest. No kolejny raz Davide Brivio tutaj będzie miał nagrodę Kawasaki. Dobrze, że Lowes tutaj był drugi. Tak zauważyłem, że tutaj i Lowes i razem z tym Jonathanem Rayem, oni mają tutaj firmę na, na kombinezonie Elfa, a ja mam tutaj jednak logo z Kawasaki, ale to nie przeszkadza, to jest akurat w porządku. Mam przecież na ramieniu, to się liczy. Także w następnym odcinku Grand Prix z San Marino. Jak Wam się podobało, łapkujcie, subujcie, udzielajcie komentarzy i oczywiście nie zapominajcie o dzwoneczku. Do zobaczenia!